Cześć, ja jestem Szymon i witam Was na kanale Fundacja S C P. W dzisiejszym filmie raport testów krzyżowych dziewięćdziesiąt pięć zero siedem F dwadzieścia trzy. Zapraszam do oglądania. Poniższy zapis eksperymentu odzyskano przez przypadkowe przeniesienie S C P pięćset siedem do wszechświata, w którym opisany test został przeprowadzony z użyciem S C P sto siedem. Możliwość zastosowania zgłoszonych ustaleń w naszych własnych wszechświecie oczekuje na weryfikację. Rezultat. Opady czerwonego śniegu na obszarze testowym trwające dwadzieścia siedem minut z umiarkowaną intensywnością. Trawa rosnąca na obszarze testowym uległa niekontrolowanej reakcji, która zakończyła się zamrożeniem całego obszaru w przeciągu kilku minut. Warto zauważyć, że reakcja antyentalpiczna S C P zero zero dziewięć nie wykroczyła poza promień działania S C P sto siedem z powodów, które wciąż są badane. Rośliny nie będące trawą, znajdujące się w okolicy, zmieniły swoją barwę na jasno-czerwoną, znacznie rozrosły i zmutowały, ukazując macki o zabarwieniu cyjanu, podobne do tych występujących u gatunku Drosera capensis. Śluz wytworzony przez te macki okazał się później drobnymi kropelkami S C P zero zero dziewięć. Obecnie badane jest to, jak ta roślinność jest w stanie przetrwać z S C P zero zero dziewięć zawartym w jej komórkach. Wstępna hipoteza zakłada, że rośliny są odbiciem flory z macierzystego wszechświata obiektu.